Intel czy AMD? Na czym grać w 2020 roku? A nie, tu jest AMD, tu jest Intel. <laughs> Cześć kochani, z tej strony Kamil. Mam dzisiaj dla Was pierwszy w nowej dekadzie test zestawu komputerowego. No i w związku z tym, że jest to taka wyjątkowa okoliczność, premierowy test, to będę miał dla Was dwa zestawy, a nie jeden tak jak zwykle. Także nie regulujcie odbiorników, nie dwoi Wam się w oczach. Tutaj faktycznie są dwie karty graficzne, dwa zasilacze, dwie płyty główne, dwa komplety RAMu i dwa razy dysk SSD. Zestawy będą się opierały na mniej więcej tych samych częściach, tak jak widzicie tutaj. Różnić się będą płytami głównymi, będą różne podstawki, no i dwa różne procesory, 5 3600 Ryzen i Intel i5 9400F. Pod Ryzena mamy B450M Pro VDH Max od MSI, również od MSI jest płyta na Intela B365 Mortar. O różnicach między chipsetem B365 a B360 już sobie rozmawialiśmy przy okazji testu jednego z zestawów. Zostawiam Wam linka tutaj, no i przechodzimy do dalszego omówienia części. Jak widzicie, mamy tutaj dwie karty graficzne, ale są to te same dokładnie modele 5700 XT Radeony w wersji MECH od MSI również, także mamy taki w sumie troszkę tematyczny build. Obudowy też są od MSI, ale za moment o tym powiem. Chłodzenie procesorów, jeśli chodzi o AMD, można było zostawić stokowe, żeby ewentualnie przyciąć koszty, no ale chciałem, żeby te zestawy były jak najbardziej zbliżone do siebie, prawie że identyczne, także mamy od Silentium PC Spartany trójki, ale z RGB. W obydwu przypadkach będzie również dokładnie taki sam RAM. Mamy komplety składające się z dwóch modułów Crucial Ballistix Sport 3200 MHz. Tutaj pod Intela można było kupić o niższej częstotliwości 2666, no ale różnica w cenie była na tyle niewielka, że jednak warto dołożyć te parę groszy do szybszego RAMu. No ewentualnie gdyby ktoś zmieniał platformę, to zawsze zostaje jednak ten troszkę lepszy. Nie ma w naszych zestawach dysków mechanicznych. System postawimy sobie na dyskach Cruciala BX500 480 GB.
SSD pod SATA 3. Prądu dostarczą nam Vero L2 600W, spokojnie sobie poradzą, bardzo dobra cena na ten zasilacz. No i co jeszcze tutaj, jak widzicie, mamy dwa wentylatory Be Quiet Pure Wings 120 mm, a to z tego względu, że obudowy, które wybrałem do tych zestawów, nie posiadają frontowego wentylatora, tylko jeden na tyle wydechowy, a obudowy są takie troszkę nietypowe, jak na to, co zwykle się pojawia na kanale, ale obiecałem Wam, że będą się pojawiać różne inne, nie tylko Silentium PC, także mamy od MSI dwie obudowy MAG Vampiric 010. Vampiric, wow, takie straszne. Zobaczymy, jak się sprawdzą. No i to tyle, jeśli chodzi o części. Nie ma co już przedłużać, tym bardziej, że mam do złożenia dwa zestawy, a nie jeden. Przydałby się fanboy, nie? Kurde, dzisiaj mógł przyjechać. <laughs> Może on wiedział. <laughs> No dobra, bierzemy się za składanie. Komputery, jak widzicie, są już poskładane. No i na początek tradycyjnie kilka słów o obudowie. Zaczniemy sobie od plusów. Wampiryczna buda od MSI przede wszystkim dobrze się prezentuje, moim zdaniem. Fajnie wyglądają LEDy, nie są jakieś super krzykliwe, takie stonowane. Mamy tutaj pełne RGB, czyli możemy sobie wybrać kolor podświetlenia obudowy i wentylatora. Są efekty, którymi możemy się bawić. Możemy też te LEDy zupełnie wyłączyć, gdyby nam przeszkadzały.
W obudowie jest sporo miejsca do składania komputera, nie ma z tym problemów. Jest też odpowiedni zapas przestrzeni na cable management albo jego brak, bo wiadomo, że jak cable managementu nie ma, to te kable trzeba gdzieś upychać. <laughs> No ale w każdym razie można je uporządkować, są do tego specjalne przelotki, kieszenie i tak dalej. Nie ma też problemu z przeprowadzeniem tych kabli. Często przy tańszych obudowach ciężko jest przecisnąć kabel na przykład od zasilania procesora, a potem jeszcze ciężej go podłączyć. Tutaj raz, że jest miejsce, dwa, że są przelotki o odpowiedniej wielkości. Też jeśli chodzi o te grubsze kable, na przykład od zasilania płyty głównej, jest taka fajna wnęka, gdzie można go tam lekko wsunąć i nie będzie jakoś wystawał nam bardzo nieestetycznie w obudowie. Jest piwnica na zasilacz, są dedykowane sanki na dyski SSD i HDD. Mamy filtry przeciwkurzowe, nie ma go co prawda na froncie. No i przejdziemy sobie teraz do minusów. Jest to tańsza obudowa, więc wiadomo, że nie ma się tutaj nie wiadomo czego po niej spodziewać, ale jednak marka MSI kojarzy się z produktami premium. No i jednak życzyłbym sobie, żeby były troszkę lepsze użyte materiały, delikatnie lepsze wykończenie, nie żebym miał jakieś poważne zastrzeżenia, no ale jednak MSI to MSI, ewentualnie trochę niższa cena. Druga sprawa to podłączenie tego tylnego świecącego wentylatora. Żeby podłączyć go do płyty głównej, ta musi być wyposażona w złącze J-Rainbow, czyli takie inne niż standardowe JRGB, ponieważ ma ono 3 bolce. Jeżeli płyta główna takiego nie posiada, no to nie podłączymy tego wentylatora i on nie będzie świecił, tak jak w naszym zestawie AMD. No i tutaj nie do końca jestem na 100% pewien, czy to jest minus obudowy, czy bardziej płyty głównej. Tutaj wiadomo, że w tym zestawie musiałem troszkę tańszą płytę główną wybrać, żeby zmieścić się w naszym budżecie. No ale jednak fajnie by było, gdyby były opcje podłączenia zarówno do złącza JRGB, jak i do tego J-Rainbow. No ale nie ma tak. No i ostatnia sprawa, brak tego frontowego wentylatora. Co prawda jego dodanie nie zrobiło jakiejś ogromnej różnicy, o czym za moment w testach, no ale jednak obudowa za trochę powyżej 200 zł. Wydaje mi się, że powinna już w taki być wyposażona. No ale na szczęście, gdyby ktoś się decydował na taką obudowę właśnie, jaką tutaj Wam dzisiaj prezentuję, no to są tanie opcje, żeby sobie taki wentylator dokupić. No i to tyle o obudowach. Teraz jeszcze nim przejdziemy do testów, chciałbym dodać dwa słowa o Spartanie, który chłodzi nam nasze procesory. Tutaj są dwie opcje podłączenia sterowania LEDami. Mamy taki dodatkowy kontroler, który zapewnia firma Silentium PC z przyciskami, za pomocą których sterujemy oświetleniem RGB. Podłączamy go bezpośrednio do zasilacza albo możemy nasz wentylator podłączyć bezpośrednio do płyty głównej. Wtedy za pomocą oprogramowania na przykład Mystic Light, tak jak tutaj w przypadku płyt głównych MSI, możemy sobie ustawiać dowolne efekty i kolory. No a teraz już przechodzimy do benchmarków. Benchmarki przeprowadziłem w rozdzielczościach Full HD oraz 1440p i zaczynamy od nowości w testach, czyli Star Wars Jedi Fallen Order. Ustawienia epickie z wyłączonym motion blur, którego nie trawię i jak widzicie zestaw na Ryzenie jest 10 klatek do przodu, ale w 1440, gdzie większą rolę odgrywa GPU, mamy praktycznie taki sam wynik. Kolejna nowość w benchmarkach The Outer Worlds, czyli Fallout w kosmosie. Tutaj mamy starszy silnik graficzny, który niespecjalnie umie wykorzystać potencjał procesora AMD i intelowski zestaw jest nieznacznie szybszy zarówno Full HD, jak i 1440p. W Borderlands 3 wyniki bardzo zbliżone w obydwu rozdzielczościach. Gra jest bardzo mocno obciążająca przede wszystkim graficznie i w rezultacie nasze zestawy spisują się jednakowo. Fortnite to nieznaczna przewaga zestawu na procesorze AMD. 10 klatek więcej, ale tylko w rozdzielczości Full HD. W 1440p różnice się zacierają i tego należy się spodziewać we wszystkich testowanych grach. Assassin's Creed to gra, która mocno obciąża procesor i tutaj Ryzen ponownie pokazuje pazury, 10 klatek więcej w Full HD i 3 w 1440p. Delikatnie niższe jednak wartości minimalne. W Counter-Strike'a gramy tradycyjnie na najniższych ustawieniach i w takim scenariuszu obciążenie idzie na procesor, co skutkuje wyraźnie wyższymi wynikami po stronie zestawu AMD. Różnice zacierają się oczywiście przy wyższej rozdzielczości, ale są nadal wyraźne. GTA 5 z racji wieku nie będzie tak sprawnie wykorzystywać dodatkowej mocy obliczeniowej Ryzena i wyniki są w miarę zbliżone. Widać nieznaczną przewagę po stronie zestawu AMD, ale można tutaj mówić o granicach błędu. Tomb Raider na DirectX 12 to już inna bajka. 15 klatek więcej Full HD na Ryzenie i 4 w rozdzielczości 1440p. Red Dead Redemption 2 testowałem w tym przypadku na Vulkanie i o dziwo mamy praktycznie identyczne wyniki w obydwu rozdzielczościach. Jest to gra bardzo obciążająca dla grafiki przede wszystkim i widać to wyraźnie w testach. I na zakończenie benchmarków toss a coin to your witcher, oh Valley of Plenty, oh Valley of Plenty. Full HD delikatna przewaga zestawu AMD przy wartościach średnich, ale przy minimalnych na czoło wysuwa się jednak Intel. W 1440p tradycyjnie ten sam rezultat.
Zużycie prądu jest bardzo zbliżone dla obydwu zestawów, ale czerwony komputer zje trochę więcej pod pełnym 100% obciążeniem przy użyciu stres testów, co odzwierciedlają również testy temperaturowe. W spoczynku i w grach bardzo podobne wyniki, ale przy odpalonym Prime 95 Ryzen wydziela znacznie więcej ciepła, co rzutuje również na temperaturę GPU w tym konkretnym teście. Sprawdziłem również, jaki wpływ na temperatury ma dodatkowy wentylator na przedzie i o ile w spoczynku i stres testach nic się nie zmienia, to w grach możemy liczyć na 3-4 stopnie mniej. Nie jest to powalająca różnica, ale wiadomo, że zawsze chcemy, by nasze komputery chodziły jak najchłodniej. I na zakończenie hałas. Tutaj wartości są jednakowe dla obydwu zestawów. Idealnie nie jest, ale nikt się chyba tego nie spodziewał. Zwłaszcza w stres testach zestawy dają o sobie znać, ale wiadomo, że nie katujemy tak naszych kompów na co dzień. W grach jest wyraźnie ciszej, więc da się żyć, a w spoczynku słychać tylko lekki szum. Wracamy do studia. No i jak sami widzieliście, Intel w większości tytułów w rozdzielczości Full HD, zaznaczam, ustępuje procesorowi AMD, ale taki komputer gdzieś w okolicach 4000 zł z kartą graficzną pokroju Radeona 5700 XT będzie prawdopodobnie używany do rozdzielczości wyższej, gdzie już te różnice się jednak zamazują. Także wybór nie jest taki jednoznaczny tylko dlatego, że AMD lepiej radzi sobie w niższej rozdzielczości. Ryzen będzie tutaj bardziej przyszłościowym procesorem, ale z drugiej strony Intel jest tańszy o mniej więcej 200 zł, przynajmniej w momencie przeprowadzania tego testu przeze mnie. Czyli te 200 zł możemy przeznaczyć na na przykład dodatkowy dysk, lepszą obudowę czy płytę główną, tak jak ja zrobiłem w przypadku naszego zestawu na Intelu, albo po prostu schować do kieszeni. Przy ewentualnym wyborze warto się więc zastanowić, do jakiej rozdzielczości najczęściej będzie nasz gamingowy komputer używany. Jeżeli głównie Full HD, no to jednak skłaniałbym się ku AMD, ale jeżeli również w 1440p będziecie grali, no to jednak Intel jest dobrą opcją, żeby gdzieś zaoszczędzić czy usprawnić troszkę ten zestaw. Linki do testowanych zestawów jak zwykle są gdzie? W opisie. Zostawiajcie w komentarzach swoje opinie na temat zestawów, który z nich wyście wybrali w 2020 roku, co byście ewentualnie zmienili. Pamiętajcie o łapkach w górę, subskrypcjach. No a teraz już dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się niebawem. Do następnego.